Już?
Tamte już są.
Mi powiedz kiedy.
No jesteś już teraz na oliwkę dam machać.
Chodź ze mną kraść konie. Konie będziemy kraść. Nie spuszczaj ze mnie swych oczu, na wiatr chodź. Konie będziemy kraść. Więc dalej, dalej, niech Bóg błogosławi, niech z koniokradem Bóg tańczy, Bóg gra. Więc dalej, dalej, na konie mój Boże chodź. Konie będziemy, Boże mój, kraść. Po raz ostatni niech biją na alarm, niech z gardeł leci psia jego mać, niech psia mać jego leci za nami i niechaj pościg za nami trwa, który wraz z wiatrem za koniokradami galopem się puści i będzie tak gnał do wtór pieśni, co koniokradom w duszy przeboski wybija takt. Niechże pochwyci ten pościg nas obu, niech nas dopadnie. Niech zrobi sąd, przed którym nie sposób uchylić głowę, przed którym nie zdążysz i unieść rąk. O nic cię więcej, Panie, nie proszę. O więcej nie proszę. Jakżebym śmiał. Chodź tylko ze mną kraść konie. Mój Boże, chodź. Konie będziemy, Boże mój, kraść. <laughs> Kuligowe.